Cześć wszystkim, zapraszam Was na kolejny film. Dzisiaj jest Halloween. Klara i Oliwia robią dzisiaj dlatego party. Jak widać, stół już jest nakryty. Przekąski, mafinki, babeczki. No dobrze, ale teraz Hania i Kuba muszą coś zjeść. Są już na pewno bardzo głodni. I do miseczki.
Mamo!
Mamo! Jesteśmy przebrane! Wow, wymyśliłyście sobie fajne przebrania. Tak, a kiedy nasze przyjaciółki będą? W każdej chwili.
Okej, mamo. O,
Jak ty ładnie stół udekorowałaś. Dziękuję, mamusiu. Proszę. Te babeczki wyglądają przepysznie. Tak. Tak, to nowy przepis. Mam nadzieję, że będą smakować. Na pewno. O, to na pewno koleżanki Oliwii i Klary. Tak, widzę, że już otwierają drzwi. Wiesz, wezmę może lepiej Hanię i Kubę już na górę, żeby się nie przestraszyli. Tak, tak, poza tym i tak powinni pójść do łóżka.
Hej, jak fajnie, że jesteście, chodźcie do środka. Wow, ale jesteście super przebrane.
Kamila, jesteś ananasem i jak śmiesznie. Mama mi kupiła to przebranie, bo tak bardzo chciałam. Świetne przebranie.
Emilia, ty lwem jesteś ekstra.
Tak, tylko że ta czapka bardzo drapie. Wolę ją w środku ściągnąć. Ubiorę ją, jak na dwór pójdziemy. No, ale Marta, muszę przyznać, twoje przebranie jest najbardziej czadowe.
To ja, tarantula, ha, ha, ha.
<laughs> Ale super! Ja też tak jak Emilia zrobię głowę, ubiorę dopiero jak na dwór pójdziemy. No dobrze, <laughs> a teraz chodźmy do kuchni, jest tam tyle przekąsek.
Wow, ale ładnie udekorowane. No.
Dziewczynki, witam was.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Jak czegoś potrzebujecie, wołajcie. Tak, dobrze, mamo. A teraz życzę wam smacznego.
Dziękujemy, dziękuję, dziękuję. Kto chce coś do picia? Ja też. Ja też chcę. Ja też?
Czyli wszyscy.
Ale to było dobre, jaka ja jestem pełna.
Ja też.
Jesteśmy gotowe. Możemy teraz po sąsiada chodzić?
Tak, ale ktoś z nas wam będzie towarzyszył.
Co? Myślałam, że możemy same iść.
Dzieci, na dworze jest już ciemno. Tak będzie bezpieczniej.
O nie.
Będziemy w odstępie za wami. Do drzwi możecie same dzwonić.
No dobrze.
A kto z nimi idzie? Ja mogę iść. A ja będę pilnować, żeby Kuba i Hania się nie obudzili. Okej. Jeszcze coś bardzo ważnego, zanim ruszycie w drogę. Dam wam koszyczki na słodycze.
O!
Życzę wam udanej zabawy.
Dziękujemy. Hej, a gdzie idziemy najpierw? Najlepiej do tego, no wiecie, domu strachów. Tam dają zawsze dobre słodycze. No dobra, idziemy do domu strachów. No, wychodźcie.
Dzieci, ja czekam tu na ławce.
Tak. Chodźmy po prostu do środka. Okej. O, a co, ta brama się sama otworzyła?
Bramy elektryczne się same otwierają. <laughs> No tak, faktycznie.
Cukierek albo psikus.
Dzieci, czego tu szukacie?
Słodyczy, to oczywiste.
<laughs> No tak, no tak. Poczekajcie, zaraz będę z powrotem. <laughs> Proszę bardzo. Proszę.
Dziękuję, dziękuję.
Chętnie. Happy Halloween.
<laughs> On był śmieszny. No, a gdzie teraz mamy iść? Porozglądajmy się w sąsiedztwie, co? Na pewno się jacyś znajdą, którzy słodycze rozdają. Chodźmy do następnych. Tu pani Sowa mieszka. No to dzwonię. Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus. Dobry wieczór, dzieci. Jak wy ładnie przebrany jesteście. A to słodyczy dla was.
Dziękuję, pani Sowo. Dziękuję. Dziękuję.
Chętnie. Życzę wam udanej zabawy.
Dobranoc. Była miła. No, nasza sąsiadka jest zawsze miła. Spójrzcie, a może tam, ten dom. Zaliczmy tamtą stronę.
Tak, dobrze.
A? Tu nie ma dzwonka. Obojętne, to pukaj. Okej.
A może nie ma nikogo w domu? Chyba nie. O, ktoś idzie. Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus. O, dobry wieczór, dzieci. Niestety, przykro mi, nic dla was nie mam. Słodycze w supermarkecie były wyprzedane. Ale moment, chyba jednak coś dla was mam. To wprawdzie nie słodycze, ale to jest tak samo dobre. Chwilę, zaraz będę z powrotem.
O, ciekawe, co nam da. No, ja też jestem ciekawa. Powiedział, że to nie słodycze.
Tu mam dla was szczoteczki i pasty i nici do zębów.
O, tyle tego ma pan w domu?
No wiesz, jestem dentystą, dlatego mam tyle tego w domu.
A, okej.
Proszę, to dla was.
Dziękuję. Dziękuję.
Proszę, dobranoc.
Tato, ten pan nam dał szczoteczki i nici do mycia zębów.
O, co?
Bo jest dentystą i nie rozdaje słodyczy.
O, proszę, nieźle.
To już ostatnie drzwi. Nazbierałyśmy już tyle słodyczy. No, dzwonię. No nie, znowu? 10. raz już dzwonią. To już denerwuje. Wiecie co? Ja chyba coś mam. Dla tych, którzy nam ponownie przeszkadzają. <laughs> A mianowicie nasza specjalność. Pyszne, bardzo ostre halloweenowe cukierki. To jest fantastyczny pomysł, Basiu. Na pewno będą im smakować. Wiem, gdzie one są. Przyniosę. <laughs> Ta-ta! Super, świetnie. Otwórzmy drzwi. Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
O, cześć! Fajnie, że też u nas dzwonicie. Mamy dla was słodycze. I wiecie co? To są wyjątkowe cukierki. Są bardzo dobre, mają znakomity smak. A proponuję, spróbujcie od razu. Takich jeszcze nigdy nie jadłyście. O, jak miło, dziękujemy. Nie ma sprawy. Z przyjemnością. <laughs> Życzę wam smacznego. Dziękujemy. Ale żeśmy im pokazały. No, już więcej nie zadzwonią. Nie będą nam przeszkadzać. No właśnie.
Spróbujmy te cukierki od tych miłych dziewczynek. Powiedziały, że są wyjątkowo dobre. Tak, jestem ciekawa. Smakują tak inaczej. Smakują dziwnie. O Boże, jakie one ostre są! Ach, tak, palą!
Co się dzieje?
Te cukierki od tych dziewczynek, one są takie ostre! A, chyba nie wytrzymam!
Chodźmy szybko do domu, napijecie się mleka, to pomoże.
Szybko!
Dzieci, i co się stało?
Zadzwoniłyśmy u takich dziewczynek. One nam dały cukierki, ale takie ostre. Musimy się czegoś napić.
Ojej, usiądźcie do stołu, naleję wam mleka. No i co, lepiej?
Tak, trochę lepiej. Nie czuję ostrego. Ja też nie. Ja też, ja też.
Ach, na szczęście. No to sobie te dziewczynki żarcik zrobiły.
Tak, ale zły żarcik. Tak, zły.
Ach, no cóż, miały widocznie bujną fantazję.
Ale teraz chcemy oglądać film i jeść przy tym nasze nazbierane słodycze.
Nie mam nic przeciwko.
Włączysz nam film, mamusiu?
No pewnie, chodźcie na kanapę. No to bawcie się dobrze, dziewczynki.
Będziemy.